Cześć, witajcie. Dzisiaj mamy bardzo ciekawy temat do omówienia, ponieważ omówimy sobie autotomię u jaszczurek. Jak ten proces przebiega, jakie mogą być tego skutki, czym to jest spowodowane oraz czym w ogóle jest ta cała autotomia. Także ja już nie przedłużam i zapraszam Was do oglądania. Zacznijmy sobie od tego, czym w ogóle jest autotomia. Autotomia to nic innego jak reakcja obronna, która polega na odrzuceniu części ciała jaszczurki, którą jest ogon. Takie zjawisko możliwe, że widzieliście nie raz, albo w trakcie, albo udało Wam się napotkać na przykład naszą polską jaszczurkę zwinkę bez ogona, albo z ogonem, tylko znacznie krótszym lub zupełnie niepasującym kolorystycznie do ciała. Jeśli tak, to u tej jaszczurki na 100% zaszedł proces autotomii. Dobra, a więc skoro już wiemy, co to jest ta cała autotomia, to postanowiłem się dla Was zagłębić w ten temat jeszcze bardziej i opowiedzieć Wam, co się dzieje w ciele jaszczurki, kiedy zachodzi proces autotomii. Otóż kiedy jaszczurka zdecyduje się już na zrzucenie swojego ogona, to kręgi jaszczurki w miejscu jego połączenia z miednicą osłabiają się i stają się bardziej łamliwe. Jaszczurka wtedy mocno zaciska mięśnie w tylnej części miednicy, łamiąc w ten sposób kręgi i dzięki temu jaszczurka odłamuje swój ogon, czyli go odrzuca. No ale dobra, jaszczurka odrzuca praktycznie połowę swojego ciała i się nie wykrwawia. Dlaczego? Otóż dlatego, że ich ogon jest bardzo mądrze do tego przystosowany dzięki odpowiedniej budowie tkanek. Jaszczurka nie krwawi praktycznie w ogóle, a jak już, to tylko przez moment, ponieważ w miejscu oderwania tętnica jest wyposażona w tak zwany zwieracz, który tamuje krwawienie, dzięki czemu jaszczurka się nie wykrwawi. No dobra, wiemy, co to jest autotomia i jak jaszczurki to robią. Ale jakie należy sobie zadać pytanie? Otóż dlaczego one to robią i co im to tak naprawdę daje? Otóż w środowisku naturalnym wiadomo, że drapieżników, którzy mają ochotę na śniadanie z jaszczurki, nie brakuje. Dlatego podczas ataku jakiegoś drapieżnika jaszczurka ma szansę wyjść z tego żywa, ponieważ załóżmy, że zostanie chwycona za ogon, to kiedy go odrzuci, to się uwolni i ma szansę uciec, ale co więcej, jaszczurki ogon nie zostaje bez ruchu na ziemi. Ogon jaszczurki przez pierwsze momenty porusza się, żeby jeszcze bardziej zdezorientować napastnika i mieć więcej czasu na ucieczkę. Oczywiście sytuacja komplikuje się, kiedy zostanie złapana za głowę lub tułów, ale zawsze to jest jakiś plan B. Także moim zdaniem naprawdę świetne. Dobra, a teraz najważniejsze, czyli co grozi naszemu pupilowi, kiedy odrzuci ogon. Otóż najgorszy scenariusz, czyli śmierć, nie wchodzi w grę, także spokojnie. Ale niestety to nie znaczy, że jaszczurkę to nic nie kosztuje. Jaszczurka po zrzuceniu ogona może być wyraźnie bardziej ospała, ale za to mieć dużo większy apetyt na jedzenie, ponieważ odbudowa ogona wymaga dużo jedzenia oraz dużo energii, stąd właśnie może być wzrost apetytu oraz spadek aktywności, a przy młodych jaszczurkach zdarza się wolniejszy wzrost.
ponieważ większość swojej energii oddaje na regenerację ogona. Należy też jednak pamiętać, że nie każda jaszczurka ma możliwość regeneracji utraconej części ciała. Na przykład gekony orzęsione po odrzuceniu ogona nie odzyskają go już nigdy, co jest potem dużym problemem, ponieważ ogon bardzo pomaga im w wspinaczce, co bez niego jest to bardzo utrudnione, także lepiej do tego nie doprowadzać, no ale myślę, że nikt nie zrobi tego umyślnie. A kiedy jaszczurka ma możliwość do regeneracji, to niestety ogon nie będzie już taki ładny jak ten pierwszy. Nawet mam jeden przykład, więc zaraz Wam się pokażę zdjęcie Eublefara lamparciego po zregenerowanym ogonie. Jak widać, ogon jaszczurki mocno odstaje kolorystycznie od reszty ciała. Także polecam być ostrożnym, bo jak już jaszczurka zrzuci nam ogonek, no to niestety nie będziemy już się cieszyć kolorowym ogonem, bądź nie będziemy się cieszyć tym ogonem już wcale. Także polecam być delikatny z jaszczurkami, nie łapać się za mocno za ogon, no bo niestety jak już ten ogonek zrzucą, no to albo zostaną tak naprawdę małym kaleką do końca życia, no bo jednak ogon bardzo pomaga w wspinaczce, na przykład gekonom orzęsionym, a eublefary lamparci na przykład będą musiały długotrwale regenerować ten ogon, co kosztuje ich bardzo dużo energii, też niemało stresu. Także polecam być po prostu ostrożnym i na 100% wszystko powinno być w porządku. A jeśli chodzi jak zająć się naszą jaszczurką po zrzuceniu ogona, to należy dać jej 100% spokoju, stały dostęp do jedzenia oraz jak trzymamy ją z innymi jaszczurkami, to dla bezpieczeństwa możemy ją odizolować od reszty, żeby na spokojnie się zregenerowała. To na pewno jej bardzo pomoże, aby będziemy mieli spokojną głowę, że będzie wszystko dobrze. Lecz kiedy pojawią się jakieś niepokojące objawy, to najlepiej się skontaktować z weterynarzem od zwierząt egzotycznych, a weterynarz na pewno Wam pomoże. Jeśli chcecie oddzielny odcinek na temat regeneracji, to zostawcie komentarz pod filmem, a chętnie go dla Was nagram. Z mojej strony to tyle, wbijajcie na mojego Instagrama, zostawcie tą łapkę w górę, jeśli się podobało, bądź któremuś z Was pomogłem. Będzie mi naprawdę bardzo miło, także trzymajcie się, na razie i cześć.